Hejka, z prawej ręki prawy profil, więc wszystko jest na miejscu. Dzisiaj udajemy się do Wrocławia. Okej, moi drodzy, tak jak obiecałem, wybieramy się do Wrocławia. W tym oto pociągu P K P. Jest troszkę przyciasnawo, spodziewałem się, że te przestrzenie będą trochę większe, chociaż przedział mam całkiem solidny. Wybrałem sobie pierwszą klasę, więc jak już podróżować, to na grubo. Udać się do Wrocławia, spotkać się z naprawdę pozytywnymi ludźmi, z ludźmi, których uśmiech na co dzień nie opuszcza. I takich ludzi chcę mieć wokół siebie, takimi ludźmi chcę się otaczać. Naprawdę bardzo pozytywni ludzie, którzy mają podobne pasje jak ja, stąd no, jestem welni rad, jak to by, jakby to powiedzieć po słowacku. E, udajemy się tam, kto to będzie, nie zdradzę wam, okaże się już za chwilę, także śledźcie e, czujnie moje odcinki, bo w każdego dnia będę wypuszczał jeden. E, w drodze do Wrocka towarzyszy mi oczywiście woda, posiłki, te wszystkie kulturystyczne duperele i oczywiście rzecz, która mam nadzieję ubogaci mój umysł i umiejętność poruszania się w społeczeństwie. Książka takiego twórcy jak Dale Carnegie, to jest człowiek, którego śledzę od dawna, zdarza mi się czytać jego pozycję i powiem wam, no, cała masa pozytywnych informacji. O, ruszyliśmy. Niemożliwe. Dobra, widzimy się we Wrocku.
I just like the sound.
Właśnie dotarliśmy na miejsce. No i w końcu po długiej podróży dotarliśmy na miejsce. Dotarliśmy do mojego apartamentu. Wprawdzie nie jest to trzysta metrów, ale jest bardzo przyjemnie, przestronnie, mam kuchnię, także mogę gotować. W kuchni są piękne kwiaty, które wprawdzie nie pachną i z naturą mają niewiele wspólnego. Zresztą tak jak ja, taki żarcik sytuacyjny. <laughs> No wiecie. <clears throat> No, wcinam mój posiłek. Nie będę mówił, co w nim jest, bo to oczywiście nie jest istotne. Później po posiłku udam się na trening do jednej z sieci siłowni Pure, w której będę trening, nie wiem czego jeszcze, to się okaże. Spotkam się z jedną bardzo fajną postacią, która stoi za kulisami pewnego projektu, którego już niedługo Wam, uchylę Wam rąbka tajemnicy już za niedługo. Dlatego bądźcie czujni. No teraz wcinam, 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 powiem Wam, siedzę sobie goluśki, samiuśki. Miał być tutaj z pięć dziewczyn, ale niestety jestem sam i kwiatek.
No, oczywiście informacja, nie pal. Jeszcze nie mam problemu absolutnie. Dobra, wcinam i lecimy z dniem. A to dla tych wszystkich, którzy zastanawiali się, czy mam apsy. Coś tam jest. Hasta la vista, baby. No i jesteśmy w Atomic Fitness tym, tym razem. Dzisiaj będziemy robić trening pleców. Trening pleców z wspaniałą ekipą. Jest my God, yes. Tej serii miało nie być, ale oczywiście dla was, moi drodzy, musiałem ją zrobić, żeby vlog był kolorowy. No, takich ujęć też nie może zabraknąć. Wprawdzie zdecydowałem się ograniczyć e, ilość kulturystyki w moich materiałach do minimum, ale takie elementy też muszą być pokazane. W tle widzieliście takich panów, którzy podążali za mną z kamerkami. To jest ten projekt, o którym wam zdradzałem, o którym wam mówiłem właściwie. Już za niedługo pierwsze sample na kanale jakim? To się zaraz okaże.
I just like the sound.
Okay, po całym wykonanym treningu spotkałem tego dzika. Już jutro będziemy katować bary. Dzień Kobiet, prawda? Będziemy rozdawać róże, pompować bary. E, także bądźcie czujni, bo już za niedługo, podejrzewam, że jutro wieczorem pierwsza odsłona, a cała reszta na kanale K F D. No nic, do zobaczenia później.
Bądźcie z nami, oglądajcie to, na pewno warto. Dwa wariaty, podwójne uderzenie, prawie jak Van Damme ze swoim bratem. Co prawda nie jesteśmy bliźniakami, ale będzie dobrze.
Okej, właśnie zakończyliśmy trening z ekipą K F D. No tak, to była ta tajemnica. Ups, wymknęło mi się. E, kurczę, no trudne pytania. Przerobiliśmy, przerobiliśmy Q and A, przerobiliśmy mój trening. Troszkę pogadanki, trochę śmiechów, chichów, jak to standardowo w moich materiałach. Tego nie może zabraknąć. Wybaczcie mi mój ostatni odcinek, który był nieco sentymentalny, nieco smutny, ale chciałem wam pokazać też nieco inne oblicze swojej osoby.
No a teraz oczywiście po całym takim treningu lecimy coś zjeść dobrego. Co obstawiacie? Co będziemy jeść? Ci, którzy mnie znają, którzy mnie śledzą, wiedzą, co lubię. Jesteśmy we Wrocławiu, a we Wrocławiu na pewno dostaniemy dobre co? To się okaże już za chwilę. Okej. Wybraliśmy się na sushi, miało być ostre ładowanie, ale karta była niestety na tyle nieczytelna, że pani przyniosła mi coś takiego. Ogórek i wodorosty, kurwa. Ostre ładowanie. Tadam. Kolacyjka na dzisiaj.
Dziękujemy. <laughs> Oliwia, jakiś pazur od razu. Bierz, bierz.
Najemy się tym?
Najemy się, musimy się najeść. Ty masz Olimpia na wszystko zje.
No to bierzemy się do roboty.
I just like the sound.
Okej, dzień zwieńczyliśmy solidną dawką sushi, spora ilość kalorii, brzuszek wypełniony, dlatego ja udaję się spać. Jutro czeka na mnie kolejny dzień, w którym no, będę katował. Zobaczymy jeszcze jaką grupę mięśniową, prawdopodobnie padnie na barki. Barki z Big Mike'iem, no to będzie wyzwanie, damy radę na pewno. No nic, póki co dziękuję wam bardzo serdecznie, nie zapominajcie subskrypcji, lajku i wpadajcie na Facebook. Do zobaczenia.